Czy znasz wszystkie miejsca w Polsce wpisane na listę UNESCO? W naszym kraju na listę światowego dziedzictwa UNESCO wpisanych jest siedemnaście obiektów. Stare Miasto w Krakowie, Królewskie Kopalnie Soli w Wieliczce i Bochni, Obóz zagłady Auschwitz-Birkenau, Puszcza Białowieska, Stare Miasto w Warszawie, Stare Miasto w Zamościu, Średniowieczny Zespół Miejski Torunia, Zamek Krzyżacki w Malborku, Kalwaria Zebrzydowska, Kościoły Pokoju w Jaworze i Świdnicy, Drewniane Kościoły Południowej Małopolski, Park Mużakowski, Hala Stulecia we Wrocławiu, Drewniane cerkwie w regionie Karpat, Kopalnia w Tarnowskich Górach, Krzemionki, pradawne i pierwotne lasy bukowe w Karpatach. Ile z tych miejsc udało Ci się odwiedzić?